Witam serdecznie. Dzisiaj taki krótki film na temat pompy Haier. Mamy fajną, ładną, piękną polską złotą jesień. Fajny widok drzew. No i rusza. No już ruszył sezon grzewczy. U mnie pompa Haier. Trzeci sezon. Trzeci sezon, słuchajcie, sprawdza się ta pompa. Odpukać zero awarii. Nakręcam ten filmik, ponieważ dawno nie oglądałem cen tych pomp. Się okazuje, że te pompy w tej chwili kosztują 6000 zł. Cały zestaw. Słuchajcie, ja płaciłem no niecałe chyba 12, 11 coś tam z hakiem. Teraz taka pompa po prostu kosztuje 6000, pół tego co ja dałem. Nawet się zastanawiałem, czy nie kupić drugiej i mieć jakby w rezerwie. Schować ją, ona jest od razu z gazem, ze wszystkim, także tylko postawić, przykręcić i gotowe. Dzisiaj przy tej cenie, nie reklamując tutaj Haiera, ale w ogóle nie zastanawiałbym się, żeby taką pompę sobie zainstalować. Pomimo tych cen energii, słuchajcie, które są, wiadomo, ta energia będzie drożała, <clears throat> ale ta pompa, średni COP, czyli przelicznik zużycia poboru energii elektrycznej do wyprodukowanego ciepła, no to jest w granicach 3,5. Czyli można powiedzieć, że no nawet do 4 dochodzi czasami. Przy takich temperaturach plusowych, plus 7-8 stopni, dochodzi nawet do 4 COP. Więc płacimy 1/4 ceny energii. 1/4 ceny energii. Czyli nawet jak tam złoty 20 kosztuje, to cena kilowata ciepła kosztuje 30 groszy. Więc no tak, nie musisz nic robić. Automatyka wszystko robi za ciebie.
No ja bym się nie zastanawiał. Co prawda nie polegam tylko na tym, żeby mieć jedno źródło ciepła. No powinno być jeszcze w zasadzie jakieś dodatkowe źródło ciepła. Ze względu na to, no obawiam się jakichś tam braków energii elektrycznej przez dłuższy czas. Wiadomo, jak to z tą energią w Polsce bywa. Więc powinno być drugie dodatkowe źródło jeszcze ciepła. I u mnie to jest właśnie jeszcze kocioł na ekogroszek. Natomiast podstawą jest pompa ciepła. Słuchajcie, pompa ciepła 6000 zł. Trochę smykałki, trochę hydrauliki, jak ktoś zna. Można sobie ją samemu podłączyć bezproblemowo, nie potrzeba żadnych uprawnień. I cieszyć się ciepłem z takiej pompy za 6000, tak? No myślę, że dzisiaj są te ceny naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ta pompa u mnie pracuje na ogrzewanie podłogi. Miałem trochę na początku ogrzewanie hybrydowe. Troszeczkę było grzejników jeszcze i część podłogówki. Zmieniłem to tylko na podłogówkę. Natomiast powiem tak szczerze, że ona się sprawdzi również na grzanie grzejnikami. Troszkę lekko przewymiarowane grzejniki. Bo słuchajcie, ktoś ma grzejniki i martwi się, że pompa nie wydoła, tak? <clears throat> Ale jak tak naprawdę zobaczy, jak te grzejniki są przykręcone, to tak naprawdę cały grzejnik zazwyczaj nie grzeje, albo jest coś takiego, że grzejemy wysoko i za chwilę musimy to źródło wyłączyć, bo jest już za gorąco i znowuż grzejemy i ten. Pompa ciepła raczej tutaj pracuje na niższej temperaturze, grzejnik jest otwarty na maksa i to ciepło jest równomiernie cały czas doprowadzone. Ja pamiętam na grzejniki, jak miałem temperaturę ustawioną, to było 35-36 stopni, to był maks i tak było za ciepło, tak? Przy podłogówce w tej chwili mam 28 do 30 stopni. Przyjdą mrozy, sobie podkręcę troszeczkę na tam powiedzmy 31, 32.
Ale nie więcej. W tej chwili te 28 stopni i ona tylko pracuje w ciągu dnia. Wygrzewa podłogówkę, podłogówka później jest buforem. Zaczem ostygnie, to trzeba naprawdę dużo znowuż czasu, żeby po prostu znowuż się załączyła. Więc wykorzystuję takie pogody jak teraz, że w nocy jest chłodniej, to grzeję sobie w dzień, wygrzewam. Wtedy mam właśnie ten COP wyższy i mam w nocy ciepło, aż do rana, tak? Aż do południa nawet. Spadnie temperatura w pomieszczeniu może o 1, może niecały 1 stopień. Co do sprawności tej pompy, no to powiem tak. Mam to wszystko dobrze wyliczone, policzone, dlatego że posiadam licznik energii cieplnej. Pokażę. Tutaj mam zamontowany licznik energii cieplnej i on mi pokazuje wytworzenie ciepła zarówno w gigakaloriach, bodajże tam jest i w kilowatogodzinach. I mam licznik, ile zużywa pompa, także mogę sobie w każdej chwili po prostu zobaczyć, jaka jest sprawność tej pompy, czy dobrze pracuje, czy jej nic nie dolega. W zestawie do pompy dostajecie ATW01, taką skrzyneczkę oraz pilot przewodowy Haiera. Są też w sprzedaży różne tam już elektroniczne, przesterowane przez Wi-Fi, naprawdę dobrze rozwinięte zestawy, chyba w granicach 1000 zł kosztują. No ja tego na razie nie mam, być może sobie kupię. W każdym bądź razie no jest mi to na razie do takiego zwykłego monitoringu niepotrzebne. <clears throat> To, co tutaj jest właśnie w tym zestawie za 6000, to jest, tak jak mówiłem, tutaj ten ATW, ta skrzyneczka, gdzie jest sterowanie całej tym pompą, zaworem trójdrogowym i ten pilocik tutaj, tak. Jeżeli chcesz grzać wodę do mycia tą pompą ciepła, no to musisz się dodatkowo doposażyć o zawór trójdrogowy. Tutaj taki zaworek przykładowo, który przełącza po prostu grzanie tej wody z centralnego na ciepłą wodę użytkową. Nie? W razie zapotrzebowania priorytetem jest ciepła woda użytkowa, czyli woda do mycia jest priorytetem. Jeżeli jest wystudzony bojler lub możesz czasowo włączać, o których godzinach chcesz, żeby ta woda była dostępna, gorąca, to to jest priorytetem, to się będzie załączać.
Natomiast w wolnej chwili, jeżeli po prostu tam nie ma takiej potrzeby, no to się przełącza na centralne ogrzewanie. No i to tak wygląda. I to tak wygląda. Ja jestem bardzo zadowolony z tej pompy. Chwalę sobie. Wcześniej tutaj mam brud, tutaj u mnie jest troszeczkę, muszę tu posprzątać jeszcze. Wcześniej korzystałem z tego kotła. Teraz tak naprawdę no, odpalam go w sezonie tam czasami. Mam w rezerwie kilka worków ekogroszku. I co? I po prostu jest to tylko... No na razie w tej chwili jest to zbyteczne. Zajmuje tylko miejsca. A nawet mi się nie chce tutaj palić, bo trzeba zasypać tutaj ten ekogroszek, trzeba popiół wybrać i tak dalej. Także tam nic nie robię, tak? A tutaj no, trzeba się troszeczkę narobić. To jest wmontowany w układ ten kocioł, że pracuje w wspólnym układzie z pompą. Jak pompa pracuje, to tu jest poodcinane, czyli pozamykane są te zaworki wyjściowe, żeby się nie cofało. Natomiast gdyby pompa nawaliła, odpukać, dłuższa awaria, no to wtedy sobie ten kocioł uruchomię i też mogę grzać podłogówkę. Mam tutaj pompkę podłogówki, mam tu mieszalnik, który miesza mi wodę na podłogę i to jest cały układ, który jest połączony z pompą ciepła. Są opisane, mam tutaj na zaworkach opisane, co jest do czego. Słuchajcie, nie mam żadnego bufora. Uważam, że... O, bo to jest ważne. Ta pompa jest z falownikiem. Ona się moduluje bo do wydajności. Do tego, co się ustawi tutaj na pompie, zadaną temperaturę, ona taką utrzymuje. Jeżeli przekracza, zaczyna zjeżdżać z obciążeniem, czyli mniej zaczyna pobierać prądu, żeby utrzymać tą temperaturę. Nie jest to pompa on-off. Ona ma miękki start, łagodny, fajny. I ona się moduluje, więc tu bufor jest zupełnie niepotrzebny. Bufor generuje stratę. Bufor jest dobry przy pompach on-off, to przede wszystkim i jedynie mógłbym zaryzykować, że przy grzejnikach lub przy podłogówce, ale jeżeli każda pętla będzie regulowana. U mnie nie ma regulowanych pętli, tu są pętle podłogówki 4 i tutaj mam z tyłu jeszcze 4.
I u mnie te pętle są ręcznie wyregulowane na stałe, więc ja nie potrzebuję bufora jako takiego. Buforem jest u mnie sama podłoga, czyli nagrzanie betonu, później studzenie betonu. I teraz tak, przychodzą takie już typowe zimy, gdzie mamy temperaturę plus 2, plus 3 stopnie w dzień lub koło zera. No to wtedy ta pompa pracuje praktycznie, no można powiedzieć, że prawie, prawie cały czas, tylko z małą mocą. Problemem są, no to jak w każdej pompie, defrosty. Defrosty, czyli odmrażanie parownika. Tutaj pokażę z tyłu, jak to wygląda. Tu jest parownik z tyłu tej pompy. On zamarza. No i po prostu musi się odmrozić, bo sprawność pompy spada. Przez parownik przechodzi powietrze. Powietrze się tam skrapla i zamraża na tych rurkach, także <clears throat> czym wilgotne powietrze, to więcej właśnie jest tych defrostów. W granicach około 0 stopni jest najwięcej tych defrostów. Jest to strata. Musi być tu zachowany pewien zład wody, tak zwany zalecany dla Haiera, tutaj 8 kW to 40 litrów. U mnie tym zładem wody jest podłogówka. To wystarcza, sprawdza się, niepotrzebny bufor. Co tutaj jeszcze? Mam pewne pomysły na modyfikacje. Powiem tak, może nakręcę filmik, zobaczę, czy te modyfikacje dałoby się przeprowadzić. Chodzi o modyfikację dotyczącą defrostów, czyli tak zrobić, żeby unikać tych defrostów w czasie takiej wilgotnego powietrza, w czasie takiego wilgotnego powietrza. Chciałem zrobić tutaj, podłączyć wymiennik dodatkowy, który by jakby podgrzewał to powietrze, które wpada na parownik, wykorzystując ciepło w zbiorniku oczyszczalni. Tutaj mam oczyszczalnię <clears throat> i tutaj nigdy to praktycznie nie zamarza. Zawsze tam jest ciepła woda. Jak to zrobię, czy to zrobię, to się okaże. Zrobię najpierw parę doświadczeń, pomierzę punkty, jakie mają temperatury.
Tam w zbiorniku kilka punktów. No jeżeli się sprawdzi, to zrobię tam wymiennik i tu drugi wymiennik, który będzie oddawał to ciepło. Ale to tylko jest pomysł. Zobaczymy, czy to będzie zrealizowane. W każdym bądź razie, wracając do tematu, jakby ktoś, polecam założenie tego, montaż jest bardzo prosty. Zamontować pompę, podłączyć, włączyć w układ, który macie, troszeczkę go zmodernizować i 6000 i można zapomnieć. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie.